Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Nie sądźcie, że przyszedłem pokój przynieść na ziemię. Nie przyszedłem przynieść pokoju, ale miecz. Dlaczego? Przecież my się modlimy tak często o pokój w naszych rodzinach, między narodami. Widzimy, co się dzieje na świecie. Świat wariuje, ludzie się kłócą, zabijają. Trzecia wojna wisi w powietrzu albo już się rozpoczęła. Narody się zbroją, wydają ogromne pieniądze na, na zbrojenia. Wojna wisi w powietrzu. Miecz. Dlaczego, Boże, dajesz nam miecz, a nie pokój? Bo przyszedłem poróżnić syna z jego ojcem, córkę z matką, synową z teściową i będą nieprzyjaciółmi człowieka jego domownicy. Dlaczego? Dlaczego? Kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Kto chce znaleźć swe życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Tutaj jest odpowiedź, ale my często tej odpowiedzi nie widzimy. Jest ona przed nami ukryta, bo nie możesz kochać bardziej człowieka niż Boga. O Bogu często zapominamy, kiedy nam się zaczyna dobrze powodzić. Kiedy mamy trwogę, to uciekamy do Boga, a potem jakoś tak zapominamy o Nim. Już nie myślimy o Nim. Nie modlimy się do Niego. Nie słuchamy Go. Nie mamy w pamięci Jego przykazań, czym naprawdę jest miłość. I idziemy za swoim wyobrażeniem miłości. No i wtedy zaczynasz bardziej kochać człowieka, a teraz widzimy jakąś tendencję do, do kochania kogoś, kogo się nie da kochać, czyli zwierząt, bo zwierzę, zwierzęt, zwierząt nie możemy kochać, bo zwierzęta nie są osobami. Zwierzęta mamy szanować, mamy je y, Yy, mamy pod swoją yy, opieką zwierzęta, ale zwierzęta są nam dane, a nie my jesteśmy dani zwierzętom. To tak jak z szabatem. To szabat został ustanowiony dla człowieka, nie człowiek dla szabatu. Zwierzęta stają się przyjaciółmi człowieka. To jest niedorzeczne. Nie da się tego zrobić, bo, bo przyjaźń może być między osobami, które są równe. No, ale ludzie zaczynają kochać zwierzęta. Bardziej niż innych ludzi i jeszcze bardziej niż Boga. No i wtedy przychodzi ten miecz. To trudne doświadczenie. Takie doświadczenie, które ma nas obudzić, wyciągnąć nas z, z kłamstwa, z, z tego, w co weszliśmy. Ma nas wyciągnąć z grzechu. Bo jeśli kochasz bardziej kogokolwiek niż Boga, to grzeszysz przeciwko Bogu, przeciwko temu, który dał ci wszystko, dał ci istnienie. I Bóg będzie chciał cię uratować. Będzie też myślał o swoim imieniu, żeby Jego imienie, imię nie było deptane, bo imię Boże jest święte. Kiedy patrzymy na Księgę Wyjścia, to czytamy takie słowa. Rządy w Egipcie objął nowy król, który nie znał Józefa, Józefa Egipskiego. I rzekł do swego ludu: oto lud Izraelitów jest liczniejszy i potężniejszy od nas. Roztropnie przeciw niemu wystąpmy, ażeby się przestał rozmnażać. W przypadku bowiem wojny mógłby się połączyć z naszymi wrogami i walczyć przeciw nam, aby wyjść z tego kraju. Bóg dopuścił do tego, że faraon stracił pamięć. Pojawił się nowy faraon i stracił pamięć o Józefie, o tym, co Józef zrobił dla Egiptu. Przecież Józef uratował Egipt od klęski głodu, bo Pan był z nim. Ale faraon stracił pamięć o Józefie. Dlaczego? Bo Izraelici tak się rozmnażali, że stracili pamięć o Bogu. Oni już nie oddawali czci Bogu. Nawet w, z lektury Księgi Wyjścia y, możemy wywnioskować i czytamy w, w tej Księdze Wyjścia, że Bóg chce, żeby Mojżesz wyprowadził lud na pustynię i żeby na tej pustyni lud czcił Boga wreszcie. Bo wcześniej nie czcił Boga. Będąc w Egipcie, zapomniał o Bogu. Bóg go wprowadził tam, żeby uratować ten naród wybrany, bo, był, bo była klęska głodu, a teraz oni zapomnieli o Bogu. A w Egipcie Byli ludzie religijni. I to źle religijni, bo byli bałwochwalcami, poganami. Oddawali cześć faraonowi, oddawali cześć innym bóstwom, ale Boga żywego, jedynego nikt nie wychwalał. Wszyscy mieli w niepamięci imię Boże. Dlatego faraon zatwardził serce swoje, Bóg zatwardził jego serce, zamknął mu pamięć, no i zaczął prześladować tych, których Bóg wybrał. Bo ci, których Bóg wybrał, zapomnieli o Bogu. I tak często jest w naszych rodzinach. Ja byłem świadkiem ostatnio takiej sytuacji. Często jestem świadkiem takich sytuacji w kościele. W niedzielę, w niedzielę to było mm, małżeństwo, może małżeństwo, ale mama, mama z tatą. Może para, może partnerstwo bardziej niż małżeństwo. Przyszli do kościoła z dzieckiem. Z chłopcem, który nie był w, w, w wózku. Chodził o własnych nogach, rozumiał, co się do niego mówi. I cały czas gadał podczas mszy. Cały czas. A rodzice nie reagowali. Nie uciszali tego dziecka. Chłopczyk robił, co chciał. I tym samym przeszkadzał innym w, w byciu na tej mszy. Słowo Boże jest głoszone, a ja nie mogę się skupić, bo ten dzieciak cały czas gada. Ja nie mam pretensji do tego dziecka, tylko pretensje do ojca, że ojciec nic nie zrobił, żeby to dziecko uciszyć. Ale gdyby do tego ojca ktoś dzwonił, nie w kościele, w domu, jakiś ważny telefon y, y, miałby ten ojciec, a dziecko by się tak zachowywało, to na pewno by uciszył to dziecko. Cicho, rozmawiam teraz, ważny telefon mam. Cicho. Przestań. Przestań, daj mi chwilę, muszę porozmawiać. Na pewno by uciszył to dziecko. Próbowałby, a ja siedziałem na tej mszy i, i widziałem, że w ogóle nie było żadnych prób uciszenia dziecka, a głoszone było słowo. Słowo Pana. Więc kto jest ważniejszy? Bóg czy dziecko? Dziecko jest ważniejsze. Niech dziecko gada, bo jak powiem mu, żeby zamilkło, to zacznie robić sceny. Nie będzie takie łatwe uciszyć dziecka, nie? No i oczywiście to małżeństwo albo para nie, nie poszło. Oni nie poszli do komunii. To po co przyszli na mszę? Poprzeszkadzać?
Ja wiem, że to, co mówię, jest trudne, ale Biblia jest trudna, Słowo Boże jest trudne. Pan dopuszcza do takich sporów, do takich y, wojen między ojcem a synem, między matką a córką, bo nie możesz kochać bardziej swojej rodziny niż Boga. Boga masz kochać najbardziej. Jeśli tego nie, nie zrobisz, to pojawi się miecz w twojej rodzinie i będzie szalał. I będzie zabijał ten miecz. I kto cię ochroni? Gdyby Pan nie był po naszej stronie, przyznaj Izraelu, gdyby Pan nie był po naszej stronie, gdy ludzie przeciw nam powstali, wtedy żywcem by nas pochłonęli, kiedy gniew ich przeciw nam zapłonął. Czy Pan jest po twojej stronie, Izraelu? Czy Pan jest po twojej stronie, człowieku? Bo może nie jest po twojej stronie, dlatego zsyła na ciebie miecz, żebyś się obudził, żebyś bardziej Go kochał, a nie stworzenie. Nie człowieka, nie zwierzę, nie samego siebie, nie przedmioty, nie swój święty spokój. Masz Go kochać, bo On jest miłością. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.